Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w umyśle narcyza po tym, jak cię zrani? Wydaje się oczywiste, prawda? Zakładamy, że to ich nie obchodzi, ale... A gdybym ci powiedział, że w rzeczywistości czują coś znacznie głębszego i bardziej nieoczekiwanego po wyrządzeniu krzywdy? To, co zaraz odkryjesz, wywróci twoje postrzeganie do góry nogami i ujawni najciemniejsze sekrety umysłu narcyzów. To, co dzieje się po tym, jak cię skrzywdzą, jest bardziej złożone i znaczące, niż możesz sobie wyobrazić. Zostań ze mną, bo nie chcesz przegapić tej kluczowej prawdy. Ten film pokaże ci, co naprawdę dzieje się w ich głowach. Aspekt, o którym prawie nikt ci wcześniej nie mówił. Przygotuj się, bo gdy to zrozumiesz, spojrzysz na narcyzm w zupełnie nowy sposób. Wiem, że prawda jest trudna do przełknięcia, ale to właśnie to, co musisz wiedzieć, aby chronić się i wzmacniać swój własny umysł. Obejrzyj do końca i przygotuj się na coś, co zmieni twoje życie emocjonalne. Już nigdy nie spojrzysz na narcyzm tak samo. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę dzieje się w głowie narcyza, gdy kogoś rani? Czy próbowałeś zajrzeć za jego fasadę tej osoby, która zdaje się nie dbać o nic i nikogo? Witaj w podróży w głąb psychiki. Kogoś, kto krzywdzi, ale jednocześnie czuje wewnętrzną pustkę. Bo to, co narcyz czuje po zranieniu kogoś, jest bardziej skomplikowane, niż możesz to sobie wyobrazić. I tak naprawdę dotyczy bardziej jego samego niż ciebie. Wyobraź sobie bycie wewnątrz umysłu osoby, która żyje w nieustannym konflikcie. Kogoś, kto musi niszczyć innych, by samemu nie ulec rozpadowi. Narcyz desperacko pragnie zewnętrznej walidacji, ale to nie jest zwykła chęć. To dla niego kwestia przetrwania. Gdy cię rani, w rzeczywistości próbuje jedynie zagłuszyć ból pustki, która wypełnia jego istnienie. To desperacka próba ucieczki przed jeszcze większym cierpieniem, tym, którego nawet przed sobą nie potrafi przyznać. A gdy myślisz, że on nic nie czuje, prawda jest o wiele bardziej złożona i przerażająca. W tym filmie odkryjesz, co naprawdę stoi za tym zachowaniem i zrozumiesz emocjonalny wpływ, jaki narcyz wywiera nie tylko na ciebie, ale na samego siebie.
Zanurzymy się w jego umyśle, by zobaczyć, co czuje po tym, jak kogoś skrzywdzi. Zaczynasz dostrzegać, jak wszystkie elementy układają się w zaskakującą całość i jak ta świadomość może zmienić twoje reakcje, emocje, a nawet twoje życie. Narcyzi to mistrzowie pozorowania kontroli, zawsze zdobywają uwagę, której pragną, wymuszają szacunek, a ludzie wokół nich zachowują się, jakby byli doskonali. Ale gdy krzywdzą, ta fasad zaczyna pękać, a to, czego nie widzisz, to prawdziwy chaos, który rozgrywa się w ich wnętrzu. Nie, nie odczuwają winy tak jak większość z nas. Zamiast tego pojawia się głęboki dyskomfort, wypaczenie, które zagraża ich wykreowanemu wizerunkowi. Postrzegają siebie jako nieskazitelnych, doskonałych, stojących ponad wszystkim. Ale gdy kogoś ranią, ta iluzja zaczyna się kruszyć. Owo lustro doskonałości pęka i wtedy rzeczywistość staje się polem bitwy. Nie mogą zaakceptować tego zniekształconego odbicia, bo to zagroziłoby ich tożsamości. Więc zniekształcają rzeczywistość, próbują ukryć ból i za wszelką cenę unikają konfrontacji z własną słabością. To, co wygląda na obojętność, to w rzeczywistości desperacka próba uniknięcia zobaczenia własnej wrażliwości. A ból, który ci wyrządzili? Dla nich to tylko uboczny efekt ich potrzeby samozachowawczej. Nie postrzegają tego jako przejaw zła czy egoizmu. Po prostu wierzą, że utrzymanie ich idealnego wizerunku usprawiedliwia wszelkie szkody. To wypaczone spojrzenie tworzy błędne koło. Każda próba przywrócenia doskonałości staje się kolejnym sposobem na odsunięcie prawdziwego bólu, który czują. Gdzieś głęboko wiedzą, że ich fasad jest już w ruinie, a ta świadomość to psychologiczny wstrząs, przed którym uciekają za wszelką cenę. To nie jest zwykła obojętność, to system awaryjny ich kruchego ego. Im bardziej próbują uciec od prawdy, tym głębiej toną w iluzji. A ty jesteś tylko kolejnym zwierciadłem, które muszą stłuc, by nie zobaczyć w nim prawdy o sobie. Teraz porozmawiajmy o tym, co czuje narcyz, a właściwie o tym, czego nie czuje. Nie doświadczają prawdziwej empatii, a wyrzuty sumienia, jakie znamy, są dla nich niemal obcym pojęciem. Zamiast tego, po zranieniu kogoś pojawia się w tysiąc nich poczucie oderwania. Głęboka pustka, której mimo wszystkich starań nigdy nie są w stanie wypełnić. To nie jest żal, to egzystencjalna próżnia, przed którą uciekają. Bezustannie gonią za coraz więcej, większą władzą, kontrolą, zewnętrznym potwierdzeniem swojej wartości. Ale ta pogoń nigdy nie prowadzi do prawdziwego spełnienia. Próbują zaleczyć tę pustkę rzeczami z zewnątrz, jednak gdy krzywdzą innych, ta dziura tylko się powiększa. I właśnie dlatego wciąż ranią, bo desperacko próbują ją czymś zapełnić. Im bardziej się starają, tym bardziej ich własny ból rośnie. To błędne koło bez wyjścia wierzą, że jeśli zdobędą więcej, jeśli zyskają pełną kontrolę, w końcu poczują się kompletni. Ale to nigdy nie nastąpi. Przestrzeń w ich wnętrzu zawsze pozostanie pusta, bo jedyne, co mogłoby ją wypełnić, to autentyczna więź emocjonalna. Coś, na co są po prostu niezdolni. Ich obsesja na punkcie podtrzymania iluzji własnej doskonałości to klatka, z której nie ma ucieczki. Im bardziej walczą, by udowodnić, że są kimś wyjątkowym, tym głębiej grzebią siebie i innych w tej samej toksycznej iluzji. Oto wielkie odkrycie. Narcyz wcale nie postrzega siebie jako złoczyńcy. Nie doświadcza on poczucia winy w taki sposób, jak ty czy ja. Nawet gdy sieje prawdziwe spustoszenie, nie czuje się odpowiedzialny za swoje czyny. Wręcz przeciwnie, widzi siebie jako ofiarę okoliczności. Gdy zostaje skonfrontowany z konsekwencjami swoich działań, zniekształca rzeczywistość, przedstawiając się w roli bohatera, a ciebie czyniąc prawdziwym winowajcą całej sytuacji. Ta manipulacja jest przeprowadzana w sposób tak subtelny, że często nawet nie zdajesz sobie z niej sprawy. Jednak kluczowe jest zrozumienie, że to właśnie stanowi najpotężniejszy mechanizm obronny narcyza. Tworzy on bowiem alternatywną narrację, w której jego błędy i wady po prostu nie istnieją. Gdy tylko staje przed koniecznością zmierzenia się z prawdą o sobie, reaguje wybuchem wściekłości, całkowitym wycofaniem lub zwykłym zaprzeczeniem, za wszelką cenę unikając konfrontacji z własnymi niedoskonałościami. Co więcej, narcyzmowi towarzyszy silna tendencja do zamykania się w bańce samooszukiwania się. Osoby narcystyczne unikają jakiejkolwiek formy odpowiedzialności czy głębszej refleksji nad swoim postępowaniem. W sytuacji, gdy rzeczywistość jednak do nich dociera, ich typowymi reakcjami są Agresja, obwinianie innych lub całkowite odrzucenie jakichkolwiek wyrzutów sumienia. To właśnie ta niezdolność do przyznania się do błędów stanowi sedno ich zaburzenia i źródło cierpienia dla osób w ich otoczeniu. Oto jak to działa w świecie narcyza. Całe ich cierpienie zostaje przerzucone na innych. Nie są w stanie zmierzyć się z własnym wewnętrznym bólem, więc przenoszą go na ciebie. Ich ataki nie są reakcją na twoje działania, lecz odpowiedzią na to, co w tobie widzą. Lustrzane odbicie ich najgłębszych lęków. To, czego najbardziej się boją w sobie, czyli własnej wrażliwości, dostrzegają w tobie. Zamiast skonfrontować się z własną słabością, wolą zaatakować twoją, łudząc się, że w ten sposób odzyskają poczucie mocy. Jednak prawda jest nieubłagana, ich cierpienie nigdy nie znika. Wpadają w pułapkę niekończącego się cyklu emocjonalnego samounicestwienia, gdzie każde przerzucenie bólu na innych tylko pogłębia ich problem. Ta projekcja cierpienia to nie tylko narzędzie manipulacji, to przede wszystkim ich własna emocjonalna klatka. Paradoksalnie, im bardziej starają się zapełnić swoją wewnętrzną pustkę, tym dotkliwiej odczuwają ból. Mechanizm ten działa jak samonapędzająca się machina. Każdy akt agresji przynosi chwilową ulgę, by zaraz przekształcić się w jeszcze większe poczucie pustki. To błędne koło, w którym stają się zarówno oprawcami, jak i więźniami własnych, nigdy niezaspokojonych potrzeb. Ich zachowanie przypomina gaszenie pożaru benzyną. Doraźny efekt tylko pogłębia prawdziwy problem, pozostawiając ich w wiecznym stanie emocjonalnego głodu i frustracji. Narcyz tkwi w błędnym kole. Po wyrządzeniu krzywdy może próbować naprawić sytuację, ale w głębi duszy nigdy nie zrozumie prawdziwej wagi swoich czynów. Krzywda, którą powoduje, to jedynie przejaw jego wewnętrznej pustki, nieustannej potrzeby podtrzymywania iluzji, władzy i kontroli. To błędne koło nie zostanie przerwane, dopóki narcyz nie zmierzy się z prawdą o sobie. Niestety, w większości przypadków nigdy do tego nie dojdzie. Jego próby naprawienia relacji są powierzchowne i służą głównie odzyskaniu kontroli, a nie prawdziwemu zadośćuczynieniu. Nawet gdy przeprasza, robi to nie po to, by ulżyć drugiej osobie, ale by zachować swój wizerunek i dostęp do źródła narcystycznej podaży. To, co dla zdrowych ludzi byłoby momentem refleksji, dla narcyza staje się kolejną okazją do manipulacji. Prawdziwa zmiana wymagałaby od niego uznania własnych niedoskonałości i porzucenia wypaczonego obrazu siebie. A to właśnie jest największym tabu w jego psychice.
Dlatego cykl krzywdzenia i pozorowanych przeprosin powtarza się w nieskończoność, pozostawiając ofiary w stanie ciągłego zamętu i emocjonalnego wyczerpania. Gdy zrozumiemy, co narcyzi naprawdę czują po wyrządzeniu krzywdy, odkrywamy ich największą słabość – brak połączenia z samym sobą. I właśnie tutaj wkracza filozofia stoicka. Przyjmując stoickie nastawienie, możesz ochronić się przed ich manipulacjami, zachowując kontrolę nad swoimi emocjami i życiem. Stoicyzm uczy nas, by nie reagować impulsywnie i nie pozwalać, by zewnętrzne działania nami wstrząsały. Gdy zrozumiemy zachowanie narcyza, możemy reagować mądrzej i z większą emocjonalną równowagą. Filozofia Marka Aureliusza i Epikteta pokazuje nam, że możemy wznieść się ponad słabości innych, nie dając się pochłonąć własnym. Prawdziwa siła leży w umiejętności obserwowania, rozumienia i niezachwianego trwania w obliczu cudzych działań. Nie to, co ci się przydarza, ale jak na to reagujesz, kształtuje twój los. Epiktet, jeśli ta refleksja do ciebie przemówiła i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak nauki stoickie mogą zmienić twoje relacje i wzmocnić twoje życie emocjonalne, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten film i zostaw komentarz poniżej. Kontynuujmy razem tę podróż ku samopoznaniu i wewnętrznej sile.